Bez krawata w Radiu Jard.
Dzień dobry. Gościem Radia Jard jest dzisiaj pan Wiesław Koluch, prezes Światowej Organizacji Koluchstyle. Witam serdecznie.
Witam serdecznie panią, witam serdecznie państwa.
Panie Wiesławie, był pan ostatnio na Światowym Kongresie IPA. Co może pan nam zdradzić na ten temat?
Ostatnio byliśmy właśnie w Krakowie na Światowym Kongresie IPA, International Police Association. To jest Stowarzyszenie Międzynarodowej Policji, które liczy obecnie około 390 tysięcy członków po całym świecie, 68 krajów. Tam właśnie przyjechało 60 przedstawicieli 65 krajów. Byliśmy tam 3 dni, pokazywaliśmy naszą dyscyplinę Koluchstyl, również było kilka rozmów z naszymi przyjaciółmi, poznaliśmy się z prezesami organizacji danych krajów, między innymi też spotkałem się z prezydentem Światowej Organizacji. Nasi funkcjonariusze, nasi zawodnicy zademonstrowali polską dyscyplinę, która będzie w tym systemie IPA Games 2026, czyli ta olimpiada IPA we Wrocławiu, dokładnie w maju. I to będzie gdzieś około 13-14 maja. Ustaliliśmy tam, że razem z dyscypliną judo, której ja w ogóle się wywodzę, będziemy razem w jeden dzień, przeprowadzimy jak gdyby te zawody. Wcześniej będzie Koluchstyl, później na tej samej macie będzie odbywało się zawody wtedy w judo. Także w 2026 roku będziemy w 4 kategoriach męskich i w jednej kategorii żeńskiej walczyć na Igrzyskach IPA 2026 Wrocław.
Światowa Organizacja Koluchstyl przyznaje medal Serce Ziemi osobom lub instytucjom, które działają dla dobra ludzkości, integracji i ochrony ziemi. Jak zrodził się pomysł ustanowienia tego medalu?
Przez wiele lat z moją żoną już od 20 bodajże 7 lat czy 8 lat pracujemy charytatywnie. Wcześniej było dokarmianie dzieci po szkołach, ta pomoc jak gdyby dla tych osób, które nie mają pieniążków na jakieś tam treningi, umożliwialiśmy wyjazdy tym dzieciom i tak to się zaczęło. Ze swoimi znajomymi, z wieloma przyjaciółmi, między innymi też jeszcze wcześniej ze świętej pamięci tutaj waszym szefem Jarosławem Dziemianem. Siedzieliśmy i tak rozmawialiśmy. Wiele osób było, wicemarszałek wtedy Sejmu Genowefa Wiśniowska. Siedzieliśmy i rozmawialiśmy na tym, jak wyróżnić tych <clears throat> ludzi, jak rozszerzyć to wszystko, całe to działanie, ponieważ przychodząc niejednokrotnie mówiąc, słuchajcie, zróbmy taką i taką inicjatywę, pomóżmy tam i tamtym dzieciom, nakarmimy ich, dobrze? A niejednokrotnie tak się każdy zastanawiał, no ale to oni nie mają rodziców, no ale to też nie są nasze dzieci, czy tak możemy ingerować? No takie było po prostu pytanie. Od razu wiedzieliśmy, że no to nie jest ten temat, nie z tymi ludźmi, trzeba szukać innych jak gdyby ludzi. No i zebrało się grono takich jak gdyby entuzjastów, ludzi, którzy mają ogromne serce, ogromną empatię, chęć pomagania innym ludziom, bo to na tym wszystko, na tym polega. I między innymi poprosiłem, żeby wpisano na ten certyfikat, gdzie utrzymują jego laureaci, to jest to, że wartość człowieka liczy się w tym, jakie ma serce w pomaganiu dla drugiego człowieka. Człowiek jest tak wielki, jak wielkie jest jego serce w czynieniu dobra dla drugiego człowieka. Dokładnie.
To znaczy. I tym się kierujemy. I to było pierwszy raz w 2014 roku w Dworze Czarneckiego. Odbyło się pierwsze spotkanie. I to spotkanie było takim spotkaniem naprawdę silnym bardzo uderzeniem, bo już tam goście, którzy byli z zagranicy i z Polski, mówią, a może zrobimy coś takiego, że będzie to co roku odbywało się w innej stolicy państwa lub w innym mieście poza Białymstokiem. Na ostatniej gali też już na czwartej też powiedziano to i nawet wtedy przewodniczący, bo przewodniczący jest tak zwany zmienny w kapitule międzynarodowej. Kapituła międzynarodowa składa się z 20 bodajże chyba w tej chwili jeden członków z całego świata. Są tam no, ludzie naprawdę wybitni. No i tak przyszli do mnie właśnie moi nasi znajomi, którzy są stąd, mówią, nie, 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 nie pozwólmy na to, <laughs> że ta inicjatywa międzynarodowa, niech ona zostanie tu w Białymstoku. Niech ona zostanie i ona będzie takim, można powiedzieć, taką reklamą naszego regionu. I ten medal Serce Ziemi bardzo mocno się rozwinął, no bo jest wielu laureatów wspaniałych tutaj z naszego terenu. Są mniej znani, bardziej znani, no, czy z Polski pani Jolanta Kwaśniewska, czy pani Ewa Błaszczyk, która jest de facto honorowym członkiem naszej kapituły, czy Jurek Owsiak, czy były wicesekretarz w ONZ do spraw Afryki, Filip Bam, który stworzył 160 organizacji międzynarodowych w Afryce z RPA, współpracownik Nelsona Mandeli. No to też chyba coś o tym mówi. Bardzo dużo jest takich właśnie wspaniałych ludzi, których tutaj nagradzaliśmy. To się bardzo mocno przyjęło i dzisiaj z całego świata pływają oferty. Ostatnio byliśmy w też takiej wizytacji w Ulan Bator, gdzie pani Dorysjan, która była u nas tutaj nagradzana, to właśnie prowadzi też swoją działalność, też bardzo mocno to się rozszerzyło, choćby nawet przykładem będzie na Litwie Wspólnota Miłosierdzia Bożego Tadeusz Romanowski. To też moment, kiedy właśnie przyjechał do nas, utrzymał ten medal. Wszystko zaczęło się naprawdę w ogromnym tempie u nich dziać. Ogromna pomoc zaczęła spływać. Ogromna pomoc Polaków, patriotów, którzy no, dowiedzieli się, że gdzieś tam w Solecznikach jest ta potrzeba, że żyje tam nasza jak gdyby mniejszość narodowa. I ta pomoc poszła. I to jest wiele takich organizacji. Ja już nie mówię tam Jurek Owsiak, no bo on ma swoją renomę, to nawet nie możemy tutaj gdzieś coś tam mówić na ten temat, że my coś tam pomogliśmy, ale naprawdę dla wielu, dla wielu organizacji, tutaj przepraszam, nie, bo upoważniony jestem jak gdyby przez pana Romanowskiego, że mogę o tym powiedzieć. Resztę nie chcę też mówić, ale też są niesamowite takie naprawdę efekty pozytywne. Obserwowałem też pracę Józefa Ali, który jest laureatem z Indonezji, doktor, który poświęcił się na pracę na rzecz ubogich, pomoc medyczna. Wszyscy jego stażyści, którzy są, no to widziałem, jak w tych dzielnicach, można powiedzieć, no biedoty, pracują, przychodzą za darmo, świadczą swoje usługi i to z takim naprawdę ogromnym poświęceniem, z ogromnym miłosierdziem. Ja zawsze mówię, że to jest takie 41 kilo dobra tego człowieka, bo waży tak naprawdę 41 kg, malutki człowieczek, ale naprawdę ogromne, ogromne ma serce. Tak, tak, tak. I to tak ja zawsze mówię, to jest wielkość człowieka, to nie świadczy o tym, że można być wielkim do tego.
i nic nie zrobić dla społeczeństwa. Po prostu no, człowiek, który po prostu lituje się nad drugim człowiekiem, który chce pomóc, wyznacza drogę. To czasami mówią, no dobrze, ale czy nie ma u nas w Polsce takich dzieci, które chcą? Ja mówię, dobrze, a powiedzcie mi jedną rzecz. Mamy na przykład ostatnio współpracujemy z dziećmi z Afryki, którzy 10 lat temu też zostali nagrodzeni, będą też u nas, oni przyjeżdżają, my jesteśmy też z moją żoną Katarzyną, jesteśmy w tej kapitule Aniołowie Afryki, gdzie też właśnie na tych ludzi, którzy na rzecz Afryki pracują, też jesteśmy, nadajemy takiego anioła. Co roku jedna osoba zdobywa i to jest spotkanie zawsze w Częstochowie. W tym roku byliśmy, wspaniała impreza, naprawdę wspaniali ludzie. No to są też misjonarze, siostry zakonne, którzy przyjeżdżają z różnych zakątków świata. W 2019 zostaliśmy też misjonarami świeckimi, czyli tak zwany na Afrykę i to jest misjonar, dokładnie tak to się nazywa, nie misjonar, <laughs> tylko misjonar, gdzie też jesteśmy, no staramy się, żeby tutaj też się realizować, też jakieś tam adopcje, coś tam próbujemy robić, rozmawiamy z ludźmi. Te adopcje na odległość, one nie są jakimś tam ogromną, nie pochłaniają dużo pieniędzy. I właśnie wracamy do tego tematu, co wcześniej powiedziałem, gdzie mówią, a co w Polsce nie ma głodnych dzieci? Ja mówię tak, tylko powiedzcie mi jedną rzecz, czy znaliście jakieś dziecko, które przez 3 dni nic nie jadło, nie miało możliwości nigdzie? Czy widzieliście takie dziecko, które tydzień nie jadło? Mówię, bo tam są takie dzieci, gdzie mówię, już przynoszą ich, mówię, do naszych tam placówek, gdzie są lekarze, gdzie są jakaś pomoc medyczna, gdzie próbują im nawet wbić kroplówkę, one nawet w ogóle nie reagują. Nic nie reagują. To trzeba po prostu, mówię, być i zobaczyć. Ja daję taki przykład celebrytów naszych, którzy myjąc zęby rozmawiają przez telefon i potrafią spuścić tam 100-150 litrów wody. Naprawdę 100-150 litrów. Oni sobie rozmawiają. Tak opowiadali, mówią, dokładnie tak jest. Mówię, niejednokrotnie ktoś tam mówi, dzwoni do nas, dobra, zapomnieliśmy, mówię, ta woda gdzieś tam leci, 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 leci. Mówię, można te kilka pryszniców można było, mówię, wziąć. Pojechaliśmy, mówię, do Afryki, zobaczyliśmy, jaki tam jest deficyt wody. Dopiero, mówię, przyszła taka myśl, co my robimy, jak my to wszystko marnujemy? Marnujemy, mówię, pokarm, marnujemy wodę. Mówię, dzisiaj jedna szklanka nam wystarczy na umycie wody. <laughs> Ja mówię, naprawdę, poważnie? No mówię, naprawdę, uwierz mi, że tak jest. No tak, jest, no bo to trzeba po prostu pewne rzeczy zobaczyć.
Da się.
Jeżeli człowiek pewnych rzeczy nie zobaczy, to też nie może tego oceniać. No ciężko jest. To jest tak, jakbyśmy po szkole powiedzieli, po najlepszych studiach, powiedzieli, że my już jesteśmy fachowcami w jakiejś dziedzinie. Dopiero praca, dopiero praktyka zweryfikuje, czy my naprawdę się znamy, czy my się nie znamy, tak? Na tym temacie. Jeszcze jest jeden taki właśnie ważny problem. Mówimy, bo tak, nasza organizacja przyczyniła się, że tych dzieci po całych Azji to było około 8,5 miliona. Jest tak zwanym chyba takim programie do dokarmiania. Bo też są akademie Koluchstyl, które były, gdzie są przygotowywani studenci, którzy mają pomagać. To są studenci, można powiedzieć, takiego AWF-u naszego, to jest Akademia Koluchstyl. I mają przygotowywać te dzieci, żeby radziły sobie właśnie z takim kryzysem, jak z tego wszystkiego wychodzić. Oni mają ich uczyć.
Ja mówię, że słuchajcie, dwa takie wypuszczone roczniki, pełne roczniki tych, mówię, magistrów, one wystarczą już, mówię, to jest tyle tysięcy ludzi, że oni już będą to światło nieśli. I faktycznie oni pracują z tym, wchodzą wszędzie naprawdę, nawet mają taki dar tego, że zjednują sobie tych ludzi, że coraz więcej tych ludzi z nimi jest. Ja mówię, ile może być tych wolontariuszy w tej chwili? Tak, oni mówią do mnie 100 tysięcy. Ja mówię, poważnie? Przyjeżdża, będąc w Dżakarcie, jest jednym z swoich pobytów, przyjeżdża do mnie taka dziewczynka, podchodzi i mówi, proszę pana, panie prezydencie, bo tak się mówi do prezydenta, ja chciałam zrobić z panem zdjęcie, muszę zrobić z panem zdjęcie. Menadżerowie mówią, że ona się ustawiła, bo jest no, jakaś tam gradacja jest. A ja mówię, nie, nie, słuchajcie, wpuśćcie, proszę, proszę. Ja mam 300 wolontariuszy. Przyjeżdżam za 2 lata, przychodzi ona do mnie, mówi, ja już mam 700 wolontariuszy. No i ona ma, dzisiaj na przykład ma 700, a dzisiaj już w tej chwili nie wiem, może mieć już 1100. Młoda dziewczyna wtedy, bo ona miała wtedy 17 lat. To proszę zobaczyć, jak ten program poszedł do przodu. Bardzo ważne, żeby tych ludzi uczulać na wzajemną pomoc, na wzajemną współpracę. Nie dzielić ludzi. Broń Boże, nie wolno dzielić ludzi. Człowiek, który dzieli ludzie, ja myślę, że ma pewien jak gdyby psychiczny deficyt. Ludzi trzeba jednoczyć. Zawsze mówię tak, że jak najwięcej musi naszych dzieci trenować. Różny sport, każdą jedną formę rekreacji. Rekreacja, rekreacja, jeszcze raz rekreacja. Nie mówię o zawodowym sporcie, bo zawodowy sport w większości to kalectwo, bo ludzie walczą na zawodach, dają z siebie 110% czy 150%, tak? To są kontuzje różnego rodzaju. Też czasami ciężko zaleczyć, ale to już inna sprawa. Proszę pamiętać, że zdrowy naród, wysportowany naród to silny naród. Wtedy każdy z nami się będzie liczył. I to jest tak, że ja staram się to wszystko robić. Do dzisiaj już powiem tak, zaraziłem tysiące osób, którzy po świecie zaczynają to robić, idą moim programem, są instruktorami w różnych służbach choćby nawet. Niosą jak gdyby to światełko tego pomagania. Ja cieszę się, że wychodzi to z Białegostoku, że można było wstawić w 70 krajach biało-czerwoną flagę, że mówi się o tej naszym kraju, o tej Polsce, no, że Polacy to właśnie są tutaj, że oni tutaj pomagają. I takim jeszcze jedną taką ważną rzeczą, kiedy my nauczymy tych dzieci w Afryce, jak zbudować ogródek. No nie wszystkie roślinki będą rosły tam, nie wszystkie warzywa, ale niektóre tak są, gdzie nasze siostry, gdzie nasi misjonarze uczą tego. To proszę pamiętać, że też oni jako uchodźcy nie będą też chcieli przyjeżdżać. Też partycypujemy w ich edukacji. No czasami jest tak, że trzeba było gdzieś tam wspomóc kogoś, kto robi aplikację, na przykład adwokacką. Jest taki nasz podopieczny Samuel. Został już właśnie osobą, która ma już pełne uprawnienia i świadczy usługi prawne dla tych dzieci potrzebujących. No i było tak, że jakieś siostry też zakonne zgłosiły się do nas i mówimy, dobrze, nie ma problemu, pomożemy.
Dobro wraca.
No pomożemy w tym, no bo musimy w tym jak gdyby pomóc.
Ja jestem patriotą, jestem Polakiem, jestem za tym, żeby no, jeżeli będą fachowcy, owszem, niech ci fachowcy oni przyjeżdżają, bo wszędzie są fachowcy mile widziani. Każdy kraj by chciał pozyskać do siebie fachowców, nasi fachowcy też wyjeżdżali do różnych krajów, choćby nawet do Stanów Zjednoczonych, gdzie budowali gospodarkę Stanów Zjednoczonych. Ale jestem za tym, żeby to naprawdę byli tacy ludzie, jak na przykład przykładem może być, gdzie są uczone dziewczyny w pielęgniarstwa. Nie wiem, może być kiedyś, że ktoś powie, słuchajcie, potrzebujemy w DPS-ach, żeby ktoś przyjechał pomóc, ale my ich uczymy tego, żeby oni tam zostali u siebie. Żeby oni u siebie potrafili coś zrobić, coś zbudować.
Budować.
Ktoś mówi do mnie, słuchajcie, ale to długa praca, to mozolna praca. A ja mówię, no tak, tylko to jest na dwa pokolenia. Ja mówię, słuchajcie, jeżeli my już w tym pokoleniu zaczniemy, to pomogliśmy dla drugiego pokolenia. Mówię, będzie im łatwiej. Pamiętajcie o tym, my nie robimy tego na dzisiaj, nie robimy tego na pokaz. Proszę mi wierzyć, ja nie robię tego na pokaz. Ja jako Wiesiek Koluch mam swoją sławę, mam swoich przyjaciół po całym świecie rozmieszczonych. Jest tak, że wielu moich uczniów mówi do mnie, dlaczego przyjechałeś do nas tylko na 5 dni i odjeżdżasz, a właśnie z naszych sąsiadów byłeś 9 dni. Ja mówię, no tak <laughs> zabukowałem samolot, no nie ma, jestem w stanie jak gdyby dłużej. To jest to, że to całe bogactwo to moje polega na tym, że oni po prostu chcą zapraszać, oni chcą, żeby być razem z nimi, żeby z nimi rozmawiać i chcą po prostu szczerze gościć. Oni się cieszą z tego, że po prostu dostali cel. Najważniejsze w życiu, dać dla człowieka cel. Proszę mi wierzyć, nic innego. Pieniądze można zniweczyć, można się narazić przez pieniądze dla kogoś, ale jeżeli damy cel życiowy, wyznaczymy drogę i ten ktoś nas złapie tego bakcyla i pójdzie, to będzie wiedział, że warto jest po prostu żyć. I jeszcze raz mówię, razem wszyscy, kiedy będziemy razem pracować, nie będziemy sobie zazdrościć. Zazdrość jest najgorszą rzeczą, ona nas bardzo mocno rozbija. Ona zabija pierwiastek naszego człowieczeństwa. Proszę mi wierzyć, pierwiastek człowieczeństwa zostanie tutaj zabity przez taką zazdrość. Nieważne, nigdy nie wiesz, ile ten człowiek, który gdzieś tam uzyskał jakiś sukces, jakim kosztem on go uzyskał. Ile on poświęcił czasu, ile nerwów, ile pracy, ile braku snu. My o tym nie wiemy, my tylko widzimy, jak jest. A proszę mi wierzyć, ja doradzając też dla wielu osób, którzy są w biznesie, wiem, z jakimi problemami się oni gdzieś tam borykają. Mają ogromne problemy, są to ludzie, którzy no, starają się zrobić wszystko, żeby ten status quo swój utrzymać na pewnym poziomie. Już w dzisiejszym czasie ciężko powiedzieć, żeby go powiększyć. Po prostu utrzymać go na tym poziomie. Razem działajmy, razem bądźmy, a zrobimy naprawdę wiele. Ja zawsze tłumaczę wszystkim, Polacy to bardzo mądry naród. Jest tylko moment, kiedy wszystko jest dobrze, nie potrafią ze sobą się dogadać. Dopiero w momencie kryzysu. Nie czekajmy na ten kryzys, zadziałajmy teraz. Bądźmy razem, nie dajmy się po prostu nikomu ogłupić. I to jest ważne. Edukacja, jeszcze raz edukacja, a w szkołach przede wszystkim etyka. Ktoś by mnie zapytał, czy jesteś za religią? Tak, jestem, bo jestem katolikiem i będę zawsze, nie? To jest normalne. Jestem tolerancyjny dla wielu wyznań. Zawsze dla mnie wiara to jest bardzo ważna rzecz, ale wiara to jest taka, że to, co możesz dać drugiemu człowiekowi tu i teraz, to jest twoja wartość. I zawsze mówię, jeżeli możesz, pomóż. Nie możesz, nie przeszkadzaj.
Piękne słowa. Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę, za przybliżenie nam idei medalu Serce Ziemi. Życzę, żeby to dobro wracało.
Ja również dziękuję, panie redaktor. Dziękuję serdecznie Państwu i proszę śledzić, jak przebiega rozwój dyscypliny Koluch, styl naszej polskiej sztuki walki, która na całym świecie promuje Polskę, promuje Podlasie, promuje Białystok. Właśnie w Białymstoku ta dyscyplina się urodziła. To jest dziecko Białegostoku. Dziękuję bardzo.
Bez krawata w Radiu